To ja dziękuję za zaproszenie, zawsze mi jest miło, bo mądra babcia jest taką postacią, której nigdy nie mógłbym w życiu odmówić, ponieważ tutaj mnie zimportowała do Polski.
No, mów, mów, mów.
Będę was uczył. Myślę, że będzie to dla was też przyjemność, nie będzie to trudne. Dzień dobry, moje drogie, witam w naszym kursie Tańcz na zdrowie. Dzisiaj tańczymy w rytmach cha-cha-cha i jak zawsze dobrze się bawimy.